Cześć! Dzisiaj podsumowanie miesiąca lipca. Jest to kolejny miesiąc, kiedy pracuje u mnie już 5 paneli. Porównamy to sobie również z tamtym rokiem, kiedy pracowały 4 panele, także zapraszam do oglądania. Słuchajcie, wyprodukowaliśmy w lipcu 152 kWh. Średnia dobowa to jest 6,92, także całkiem nieźle. Tutaj naprawdę dogrzań żadnych wody nie było, jak widzicie. Także jest super. Natomiast tu śpieszę z wyjaśnieniem, no bo znowu mamy te 22 dni, nie? W poprzednim miesiącu, w czerwcu też tam chyba jeden dzień nam bodajże uciekł czy coś. Też taka sytuacja była. Tu nam troszkę uciekło tych dni więcej, bo aż 8. Dlaczego? No bo wyjechałem na wakacje, nie? No ten lipiec jest takim okresem, kiedy z reguły wyjeżdżam wtedy na wakacje, więc no jest to miesiąc niepełny. Podobnie było w tamtym roku, również był to miesiąc niepełny, ale zaraz to zobaczycie. Dobra. Słuchajcie, dogrzań wody nie było, także ja uważam, że jest naprawdę super, nie? Natomiast czy te 152 kWh przy 5 panelach, czy to jest dużo, czy mało? No, weźmy sobie, zobaczmy, jak to wyglądało w tamtym roku i porównamy to sobie. Lipiec w tamtym roku przy 4 panelach wyprodukował nam 122 kWh, czyli mniej niż w tamtym roku, ale tam mieliśmy 17 dni, nie? Więc jeżeli byśmy sobie to przeliczyli, no to wydaje mi się, że jest podobnie. No bo tutaj jakby, gdyby tutaj było 5 dni więcej, no to też ta produkcja pewnie by była ze 150 kWh, nie? Także myślę, że jest podobnie co w tamtym roku. Z tym, że słuchajcie, no tutaj to, co Wam jakby chciałbym zwrócić uwagę, to jest to, że podobnie jak w poprzednim miesiącu, w czerwcu, jeżeli oglądaliście to podsumowanie, to wiecie o tym, że tam również instalacja na 5 panelach wyprodukowała mi praktycznie tyle samo energii, co przy 4 panelach rok temu. No dlaczego tak się dzieje? No głównie dlatego, że no ten rok jest troszeczkę gorszy. Jednak tego słońca jest troszkę mniej niż w tamtym roku było w czerwcu czy w lipcu, nie? Więc ten piąty panel no mógłby wyprodukować więcej, gdyby pogoda była taka sama. Jest słabsza, ale słuchajcie, to dobrze, że jest ten piąty panel, bo gdyby go nie było, to produkcję w czerwcu i w lipcu mielibyśmy zdecydowanie w tym roku mniejszą niż w tamtym roku, nie? A dzięki temu ten piąty panel nam to nadrabia i ta produkcja jest taka sama, tych dogrzań wody nie ma. Także to jest też taka zaleta tego piątego panela. Natomiast no tutaj też te 152 kWh wyprodukowane, to podobnie jak w miesiącu czerwcu, tam też Wam o tym mówiłem, że to nie jest szczyt możliwości tej instalacji. No bo ta instalacja często nam się wyłączała już godzina 13, 14, ona się wyłączała, było 80 stopni, także jakby wiecie, tych wyłączeń i tej marnowanej energii było no sporo, nie? Więc Natomiast w tamtym roku, no przy czterech panelach, no to tak naprawdę tych dni, kiedy ta instalacja się włączało, było bardzo niewiele. No w tym roku zdecydowanie ten piąty panel powoduje, że troszkę tego prądu nam się marnuje, nie? Natomiast to, co tu jest podane, że wyprodukowano, no to jest to, co poszło na grzałkę. Gdybyśmy byli w stanie to odebrać, to ciepło, nie? Gdyby ten zbiornik był po prostu większy, no to wtedy na pewno ta produkcja byłaby tutaj większa, instalacja by nam się nie wyłączało i produkowałaby dalej. Tak to, słuchajcie, wygląda. No ja jestem zadowolony, nie? Także tak jak Wam mówię, każdego prawie <laughs> miesiąca, że jestem zadowolony, to jestem zadowolony. Pokażę Wam jeszcze wykresy produkcji. Tak wygląda lipiec w tym roku. To są właśnie te dni, kiedy mnie nie było. One są niebrane pod statystyki, tak? Podobnie było w poprzednim roku. Tu też było troszkę takich dni, kiedy mnie nie było w domu. Tutaj to, co macie te wykresy, tam robiłem testy zdalnie integracji nowej do regulatora LCAR, więc jakby ja sobie zdalnie na chwilę tą instalację tutaj załączałem. Natomiast tu nie było mnie w domu, więc dlatego w tamtym roku też brałem do statystyk tylko ten okres od 1 lipca do 12 lipca i potem tutaj mieliśmy bodajże od 27 do 31. Tak to wygląda. No nic, no na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, do następnego. Pamiętajcie, łapka w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Dzięki, cześć, na razie.